Połączyli światło, obraz i dźwięk, by w ten sposób przedstawić drogę Polski do niepodległości. W Brzegu można podziwiać patriotyczny mapping na murach zabytkowej kamienicy. Wydarzenie już po raz drugi organizuje Fundacja Polska Jutra.
Fasada jednej z kamienic w Brzegu ożyła, by zabrać mieszkańców w podróż w czasie. Gdy zapada zmrok, budynek zmienia się nie do poznania.
Ludzie to lubią, lubią mieć podaną historię w sposób prosty, atrakcyjny, czasami może nawet komiksowy, do czego nawiązuje nasza nowa prezentacja.
W tym roku przygotowano pokaz pod hasłem Tajemnice Niepodległej. Zaprezentowano mniej znane, lecz równie fascynujące dzieje Polski.
Niedźwiedź Wojtek, który w swym dwudziestodwuletnim życiu dosłużył się stopnia kaprala, stał się oficjalnym symbolem dwudziestej drugiej Kompanii Zaopatrywania Artylerii.
Proces powstawania to jest tak naprawdę najpierw opcja konceptualna, żeby opowiedzieć historię, która na pewno będzie się podobać. Później trzeba to przekuć w grafikę, później osadzić w budynku.
Organizatorzy chcą zachęcić do zgłębienia historii zwłaszcza młode pokolenie, choć taka multimedialna forma także starszym mieszkańcom przypadła do gustu.
Jak to mąż mówi, miarą patriotyzmu są ciary, jak człowiek słyszy hymn polski. I właśnie słuchając tego mam te ciary.
Łzy się cisną do oczu. Świetnie, tak powinno być co roku.
Pokazy wyświetlane będą jeszcze dziś i jutro przy ulicy Długiej w Brzegu od godziny siedemnastej trzydzieści do dwudziestej pierwszej. W ten sposób, rzucając światło na budynek, organizatorzy chcą też rzucić światło na sto lat historii niepodległej. Małgorzata Parzonka, Kurier Opolski.